Motywacji, w której to yy, zaraz poznacie Kukusia, który ma przykazane, że nie wolno tu kukać. Yy, no, wiedziałam, że tak będzie. Cześć! Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić yy, takim przemyśleniem i sprawdzonym sposobem na to, jak yy, sobie to robić, kiedy człowiek ma ochotę yy, uciec albo zrezygnować ze względu na trudności, yy, które się pojawiają w jego życiu. Proszę tutaj o grzeczność, bo zaraz mamę tutaj weźmiesz i zmiażdżysz. Dziękuję. Tym swoim masz parcję na szkło. E, witam ja Was bardzo serdecznie dzisiaj z Bielska Białej, e, do której to e, właśnie przyjechałyśmy. E, fajnie, że możemy się spotkać. Wika, zaraz przestawimy tutaj bieg i zacznie nam zjeżdżać. Leżysz na drążku, kobieto, od zmiany tutaj biegów. Popatrz. Tutaj jak to nam się weźmie i przestawi, to pojedziemy do tyłu. To będziemy mieć wtedy nie najlepszą wiadomość. Dobrze. Więc e, przywitujcie się tutaj. Mm. Słuchaj, ale umawiamy się, że przez dziesięć minut mama gada, a potem idziemy na drożdżówkę albo na pączka. Co wybierasz? Pączka.
Czekaj na cukierka.
A ty, a proszę zjeść tego Seven Daysa, bo go otwarłaś, proszę go zjeść. Witam za to e, Martynkę i ze Michała. E, w Szkocji poranek dwa stopnie, coraz jaśniej. Boże, coraz jaśniej. U nas już jest jasno od kilku godzin. Mm, to dopiero życie, nie? W ciemnościach. Ym, Reading pochmurny i chłodny, dwa stopnie. Słuchajcie, u nas jest minus półtorej. Jest bardzo y, chłodno, rzeźko. Mm, ale słonecznie jak widać. Y, słuchajcie, niebo jest bezchmurne. I przyjechałyśmy do Bielska Białej jakieś mm, pięć minut temu. Zaparkowałyśmy samochód i nie uwierzycie, gdzie stoimy. Przed placem manewrowym. Dosłownie tu przede mną y, duży, duży plac i ludzie uczą się jeździć. Przed chwilą dwie osoby tutaj y, wsiadały za kółko. Y, dwa różne samochody. Ja też w Bielsku Białej zdawałam prawo jazdy. I y, fajnie, bo to przypomniało mi ten czas y, tego zdawania na prawo jazdy. Słuchajcie, przyznajcie się, ile razy zdawaliście. Przyznajcie się, za którym razem zdaliście, co? E, słuchajcie, nawet mój brat, y, który jeździł na motorze odkąd się chyba urodził, za pierwszym razem oblał tutaj w Bielsku Białej na prawo, prawo jazdy na motor. E, Michał, że raz zdawał. Idź, wcale ci nie wierzę. <laughs> Ja trzy razy zdawałam i dopiero za trzecim zdałam. Y, zawsze musiałam oblać e, plac. Właśnie ten nieszczęsny manewrowy.
Yy, I jak już zdałam plac, to już wyjechałam na miasto i, i okej. Em, no, wspomnienia, co? A na czym zdawaliście? Pamiętacie? Na czym zdawaliście? Jakim samochodem? O, tutaj przyjechał następny agent. U mnie problem polegał, słuchajcie, na tym, że ja się straszliwie stresowałam. Em, <clears throat> I e, pamiętam, jakim dla mnie było stresem, kiedy ja wiedziałam, że mam gdzieś pojechać yy, samochodem. Jezus, nie uwierzę, jakie tu w Polsce jeżdżą pociągi, w ogóle jakieś strzały pod Beskidzie. Ja nie wiedziałam, że my mamy takie, słuchajcie, nowoczesne pociągi w Polsce. O, jeszcze stacja kolejowa zaraz za mną. Ym, Fiat Punto. No, wspomnienia. E, I pamiętam, że ja tak straszliwie się stresowałam mm, jazdą samochodem, że ja jak miałam y, pojechać do takiego niewielkiego miasteczka y, mm, w pobliżu tego miejsca, gdzie ja, gdzie ja mieszkałam, to ja w nocy miałam koszmary. Mi się śniło, że miałam wypadek. Yy, ręce mi się pociły, słuchajcie, odcinało mi się w ogóle myślenie, byłam tak zestresowana w ogóle, aż mnie paraliżowało. Yy, I to było dla mnie okropieństwo, słuchajcie. I pojechałam do Wielkiej Brytanii. W Polsce nie jeździłam w ogóle. Jeżeli tylko mogłam nie jeździć, to nie jeździłam. Ale pojechałam do Wielkiej Brytanii i też nie jeździłam w ogóle. Ja pamiętam, że byłam w ciąży już w szóstym miesiącu ciąży z moim pierwszym dzieckiem i zamiast wziąć samochód, który stał pod domem, żeby podjechać na stację kolejową, odległą o tam dwa i pół kilometra, to ja chodziłam. Żaden problem, ale z powrotem to była taka góra, wiecie. Więc ja wszędzie na nogach. Jak się dziecko urodziło, to wszędzie na nogach. Aż nie doszło, słuchajcie, do takiego momentu, kiedy chciałam wrócić do pracy i y, trzeba było dojechać samochodem na rozmowę kwalifikacyjną. To już Wam kiedyś opowiadałam, czym to się skończyło, ale opowiem Wam jeszcze raz. Pojechałam sobie dzień wcześniej. W ogóle mój pierwszy wypad samochodem to było podjechanie do sklepu Asda, który był oddalony o pół kilometra od naszego domu. Pojechałam w środku nocy, bo tak strasznie się bałam, że na kogoś wpadnę, więc pojechałam i nie mogłam uwierzyć, że udało mi się to zrobić. Ze stresu, jak parkowałam, to zaparkowałam, słuchajcie, tam w tym miejscu, gdzie się odprowadza wózki. <laughs> Wtarabaniłam się, myślę, co to za jakieś w ogóle tutaj metalowe poprzeczki po bokach, o co to chodzi w ogóle, czemu tak ciasno? A to dlatego, że to nie było miejsce parkingowe, tylko miejsce na wózki.
Dzień przed tym, przed tą rozmową kwalifikacyjną pojechałam do tej miejscowości samochodem, też w środku nocy, żeby obczaić, żeby obadać. A w dzień, słuchajcie, egzaminu, to Wielka Brytania, nie egzaminu, tylko w dzień rozmowy kwalifikacyjnej, to było w koledżu, pojechałam, wsiadłam w ten samochód, byłam tak zestresowana, tak mnie to, słuchajcie, przerażało, że podjechałam na rondo i to rondo było kwadratowe, nie okrągłe. I ja z tego stresu patrzę się do lusterka tutaj, a za mną policja. I tak się zestresowałam, że na rondzie pojechałam pod prąd. Nawet nie zdążyłam z tego ronda zjechać, już na mnie czekali. Z tym, z kogutem. <laughs> um, no i mnie schaltowali. No i pytam się, co teraz zabierzecie mi prawo jazdy? Oni się pytają mnie, gdzie ty jedziesz? Sierot. Ja mówię, że na rozmowę kwalifikacyjną. Do, gdzie? Do koledżu. Ja mówię, tam. A oni mówią, tam, czyli gdzie? Ja mówię, do koledżu. Oni mówią, nie, college, college jest tam. Chodź, pojedziesz za nami, to ci pokażemy gdzie. Ja mówię, nie. Nie pojadę już tym pierońskim samochodem nigdzie. Oni mówią, to wsiadaj do radiowozu, podwieziemy cię. I tym oto sposobem, słuchajcie, na rozmowę kwalifikacyjną moją pierwszą po macierzyńskim podjechałam radiowozem policyjnym. Rozmowę o pracy dostałam. No i od tamtej pory zaczęłam już jeździć tym samochodem, bo trzeba było dojeżdżać do pracy samochodem. Jakoś tak do tego trochę przyzwyczaiłam. Potem zaczęłam pracować jako y, tłumacz języka angielskiego i to praca polegała na tym, że codziennie człowiek pracował gdzie indziej i nie wiedział, gdzie będzie pracować. Ja y, czasami w dwóch, trzech miejscach y, w ciągu jednego dnia trzeba było zaparkować, odnaleźć się, wbić się, przebić się, gdzieś tam jakoś się y, tym samochodem dotaskać na miejsce, na czas. I tym sposobem, słuchajcie, ja już się tyle objeździłam w różnych sytuacjach, że już, mm, już mnie to nie stresowało. Jeszcze miałam stłuczkę samochodem raz. W Polsce raz wywaliłam samochód do góry nogami praktycznie w zimie, takiego olbrzymiego trzy i pół tony Cadillac, słuchajcie, taki cztery na cztery wielki S U V. E, to nim praktycznie dachowałam. I metka, zaraz dotkniemy, bo w zimie wpadłam w poślizg na zakręcie. E, w Polsce już. W każdym razie miałam różne przeboje. Trzymaj tą metkę, wiem, że cię będzie drapać. Dlaczego Wam o tym mówię?
Są takie rzeczy w naszym życiu i na pewno w twoim też, i w moim też cały czas jeszcze takie są, gdzie coś mnie po prostu przeraża. Coś powoduje, że ja sobie myślę, nie, nie zrobię tego, nie uda się, jest to zbyt trudne, nie ogarnę, stresuje mnie to, więc co robię? Uciekam od tego. Ale jest taka, słuchajcie, bardzo ważna prawda życiowa, że dziesięć osób, które, dziesięć procent osób, dziesięć procent osób, które są ekspertami w danej dziedzinie, kiedyś należeli do dziesięciu procent największych partaczy, amatorów um, i beginnersów. Więc jeżeli ty w tym momencie jesteś na samym początku, w tych dziesięciu procentach tych zaczynających, nieogarniających, nierozumiejących, w ogóle przerażonych, to jesteś na dobrej drodze, żeby stać się jednym z tych dziesięciu procent osób, które są ekspertami. I to w jakiejkolwiek, słuchaj, dziedzinie. Czy to w dziedzinie języka angielskiego, jazdy samochodem, czy czegokolwiek innego, jakiejkolwiek innej umiejętności. A mówię Wam o tym, bo yy, stoję sobie na tym parkingu teraz i powiem Wam, że jechałam yy, tutaj półtorej godziny przez jakieś takie różne miejsca, jakieś <laughs> dziwne drogi yy, i olbrzymią mi to sprawiło przyjemność i radość, ta jazda. Co jest nie do pomyślenia, bo kiedyś na sam widok samochodu i na myśl, że miałabym do niego wsiąść, ogarniało mnie przerażenie, a teraz uwielbiam to robić. A najważniejsze to jest to, że prawo jazdy i to, że już się komfortuję, komfortowo czuję za kółkiem i dosłownie wcisnę się wszędzie, gdzie trzeba. A jak, jakbyście mnie zobaczyli w Krakowie, jak jeżdżę, to po prostu, no, no, no po prostu źle pojadę, to się zatrzymam i no i niech mnie przepuszczają. I tylko krzyczę, przepraszam! No i trudno. No i trudno, no co mam zrobić? A, no jadę, no. Gorzej niż jak pojechać pod prąd, to już nie będzie. Drugi raz samochodu, mam nadzieję, do góry nogami nie wywalę. No nie wiem, gorzej nie będzie. Yy, I to jest to, najważniejsze to jest to, jak olbrzymie możliwości otworzyło przede mną nie tylko prawo jazdy, ale pewna, yy, pewna umiejętność pewnego jeżdżenia tym samochodem. Yy, więc pamiętajcie, że jeżeli na początku Wam jest trudno, to dlatego, że jesteście na początku. I to jest okej.
I nawet jeżeli na przykład tego angielskiego już uczycie, uczycie się od dawna i jest Wam trudno, pamiętajcie o tym, że po prostu jest to proces, że jesteście w drodze, że mm, przez te wszystkie etapy trzeba poprzechodzić i właśnie się nie zatrzymać i nie zniechęcić, bo dopiero praktyka czyni yy, no mistrza, chociaż to jest nie do końca, że praktyka, ale mądra praktyka czyni mistrza. Wika, bierz te ręce. Hej, ręce przy sobie, dziękuję. No dobra, z tym Was, słuchajcie, zostawię, bo idziemy z Balbinką na co? Pączka. Obiecany był pączek? Tutaj, tak, no to idziemy na pączka. Słuchajcie, wehikuł czasu tutaj kogoś właśnie zgasł samochód, tam zdechł, aż szarpnęło samochodem. No i co? Ja, mi też tak się nieraz zdarzyło i teraz jeżdżę i uwielbiam to robić i dzięki temu, że zaczęłam jeździć, mogłam dostać pracę w koledżu, mogłam zacząć pracować jako tłumacz, zdobyć przeolbrzymie doświadczenie zawodowe, ale też i życiowe i teraz jestem wolna, mogę jeździć gdzie chcę. A w tym roku chciałabym pojechać do Niemiec na wycieczkę i do Francji. Pojedziemy?
Tak.
Samochodem właśnie, tak bym chciała, taki mój plan. Z trójką dzieci. E, moje anioły, e, życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, że żeby stać się najlepszym, trzeba najpierw być najsłabszym. Wika, ręce przy sobie. Dziękuję. E, moje <laughs> anioły wyściskują Was, Waldek, e, Martynka i zapamiętajcie o tym, że dzisiaj są konwersacje. Ja to będę na styk na tę konwersację dzisiaj, ale mam nadzieję, że będę. E, jeszcze proszę popodziwiać tutaj tatuaże mojego dziecka, proszę. Ym, więc ja dzisiaj wpadam... Nie, Wika, to są jednak jakieś limity, jakieś granice. Ym, będę dzisiaj na konwersacjach. Wytrwajcie, mam nadzieję, że będę na czas, bo tak jak mówię, prosto słuchajcie, z, z trasy będę na konwersację wpadać. Ale dzisiaj będzie super temat, będzie super film i super temat, więc bądźcie na pewno. Wyściskuję cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia wieczorem. Pa, pa. Coś powiesz?
Pa.